Moja była żona skłamała, że zdradziłem, a moi rodzice jej uwierzyli. Po latach jestem zaręczony, a oni chcą wrócić do mojego życia. Mam 32 lata, jestem mężczyzną. Poznałem Lisę, 30 lat, w czasie drugiego roku studiów. Oboje studiowaliśmy biznes i trafiliśmy do tego samego projektu grupowego. Na początku byliśmy tylko kolegami z klasy, ale im więcej czasu spędzaliśmy razem nad zadaniami, tym bardziej zaczynaliśmy czuć coś do siebie. Pod koniec semestru zaczęliśmy się spotykać. Nasz związek rozwijał się szybko. Po ukończeniu studiów zamieszkaliśmy razem, a rok później wzięliśmy ślub. Wszystko wydawało się idealne. Oboje dostaliśmy dobrą pracę w szanowanych firmach, kupiliśmy dom w ładnej dzielnicy i zaczęliśmy rozmawiać o posiadaniu dzieci. Pochodzę z bardzo zżytej rodziny. Moi rodzice John i Mary byli licealnymi kochankami i byli małżeństwem od 35 lat. Byli parą, na której wszyscy się wzorowali, nadal zakochani po tylu latach, wspierający się nawzajem i oddani rodzinie. Mam też młodszą siostrę Emily lat, z którą zawsze byłem blisko. Od samego początku moja rodzina uwielbiała Lisę. Była urocza, inteligentna i doskonale wpisywała się w dynamikę naszej rodziny. Moja mama szczególnie ją polubiła, często mówiąc, że Lisa jest córką, której nigdy nie miała. Spędzały godziny razem na gotowaniu albo zakupach. Lisa nawet zaczęła nazywać moich rodziców mamą i tatą po ślubie. Pierwsze 3 lata naszego małżeństwa były świetne. Oboje ciężko pracowaliśmy, ale zawsze znajdowaliśmy czas dla siebie. Mieliśmy regularne randki, wyjeżdżaliśmy na weekendy i spędzaliśmy święta z rodziną. Lisa dogadywała się z moimi współpracownikami i ich partnerami, często organizując wyjścia grupowe lub kolacje. Jednak wszystko zaczęło się zmieniać w czwartym roku naszego małżeństwa. Lisa dostała awans w pracy, co oznaczało dłuższe godziny pracy i większą odpowiedzialność. Na początku ją wspierałem, wiedziałem, jak ciężko pracowała na tę okazję. Ale kiedy tygodnie zamieniły się w miesiące, zauważyłem, że stawała się coraz bardziej zdystansowana. Zaczęła zostawać w pracy do późna, często wracając dopiero nad ranem. Kiedy pytałem o to, mówiła, że pracuje późno albo spotyka się z kolegami z pracy, by nawiązać kontakty. Ufałem jej, więc nie naciskałem, ale nie mogłem pozbyć się uczucia, że coś jest nie tak. Lisa stała się bardziej tajemnicza z telefonem. Odbierała połączenia w innym pokoju albo szybko ukrywała ekran, gdy przechodziłem obok. Kiedy pytałem o to, oskarżała mnie o brak zaufania i kontrolowanie jej.
Pewnego dnia, około 8 miesięcy po jej awansie, wróciłem wcześniej z pracy. Miałem migrenę i postanowiłem wyjść wcześniej, żeby odpocząć. Kiedy wszedłem do naszej sypialni, znalazłem Lisę w łóżku z jej współpracownikiem, Markiem. Byłem w szoku. Lisa wyskoczyła z łóżka, próbując tłumaczyć, mówiąc, że to jednorazowy błąd i błagała mnie o wybaczenie, obiecując, że to się już nigdy nie powtórzy. Wbrew zdrowemu rozsądkowi, zgodziłem się spróbować naprawić nasz związek. Kochałem ją i chciałem wierzyć, że to był tylko chwilowy błąd. Przez kilka następnych miesięcy nasza relacja była napięta. Zaczęliśmy terapię dla par, a Lisa obiecała, że ograniczy kontakt z Markiem do minimum potrzebnego w pracy. Chciałem jej ufać, ale ciągle byłem na krawędzi, zastanawiając się, czy naprawdę jest tam, gdzie mówi, że jest. 2 miesiące później zauważyłem, że Lisa nadal zachowywała się tajemniczo z telefonem. Pewnej nocy, kiedy była pod prysznicem, telefon zadzwonił na stoliku nocnym. Zobaczyłem wiadomość od Marka na ekranie. Otworzyłem ją i znalazłem miesiące flirtujących wiadomości między nimi, niektóre z nich pochodziły sprzed momentu, kiedy ich nakryłem. Kiedy Lisa wyszła z łazienki i zobaczyła mnie z jej telefonem, wpadła w szał. Zaczęła na mnie krzyczeć, oskarżając mnie o naruszenie prywatności i bycie okropnym mężem. W przypływie gniewu wykrzyknęła: Zdradzałam cię od miesięcy i cieszę się, że w końcu wiesz. Kończę to małżeństwo. Byłem w szoku. Powiedziałem jej, żeby odeszła, co zrobiła, trzaskając drzwiami. Następnego dnia zadzwoniłem do rodziców, żeby im powiedzieć, co się stało. Ku mojemu zaskoczeniu byli sceptyczni wobec mojej opowieści. Moja mama powiedziała: jesteś pewien, że nie przesadzasz? Lisa nigdy nie zrobiłaby czegoś takiego. Mój tata zasugerował, że może źle zrozumiałem sytuację. Kilka dni później dowiedziałem się, że Lisa zadzwoniła do moich rodziców i opowiedziała im zupełnie inną historię. Twierdziła, że to ja przez całe nasze małżeństwo zdradzałem, a ona tylko szukała wsparcia emocjonalnego u Marka. Moi rodzice jej uwierzyli. Przez kolejne tygodnie Lisa rozpowszechniała swoją wersję wydarzeń, a ludzie, których znałem od lat, zaczęli patrzeć na mnie inaczej. Nawet moja siostra, z którą zawsze byłem blisko, powiedziała, że jest zniesmaczona moim zachowaniem. Czułem się, jakbym tracił rozum. Proces rozwodowy był koszmarem. Lisa przedstawiała siebie jako ofiarę, a moi rodzice stali po jej stronie. Zaprosili ją nawet do siebie, by u nich zamieszkała, co zrobiła z radością. Nie mogłem w to uwierzyć. Kiedy pewnego dnia przejeżdżałem obok domu moich rodziców i zobaczyłem samochód Lisy na podjeździe, poczułem, jakby to była najgorsza zdrada. Ostatecznym ciosem było to, co zobaczyłem 3 miesiące po zakończeniu naszego rozwodu. Na mediach społecznościowych zauważyłem, że Lisa wyszła za Marka.
Nie mogłem uwierzyć, jak szybko się posunęła dalej. Jeszcze bardziej bolało, kiedy zobaczyłem zdjęcia moich rodziców na ich weselu, uśmiechniętych i świętujących, jakby Lisa nie zniszczyła naszej rodziny. Kiedy skonfrontowałem się z rodzicami w sprawie uczestnictwa w ślubie Lisy, powiedzieli mi, że jestem dziecinny i że powinienem ruszyć dalej. Moja mama powiedziała, Lisa wciąż jest dla nas jak córka. Nie zamierzamy odciąć jej od naszego życia tylko dlatego, że twoje małżeństwo się nie udało. Mój ojciec dodał, może gdybyś był lepszym mężem, sprawy nie potoczyłyby się tak, jak się potoczyły. Czułem się całkowicie zdradzony. Straciłem nie tylko żonę, ale także wsparcie mojej rodziny. Osób, które miały mnie kochać bezwarunkowo. Zdecydowali się uwierzyć w kłamstwo zamiast w słowa własnego syna. Postanowiłem wtedy, że muszę zacząć od nowa. Zrezygnowałem z pracy, sprzedałem nasz dom. Lisa podpisała go na mnie w zamian za większą sumę pieniędzy podczas rozwodu i przeniosłem się do innego miasta. Było to przerażające. Zaczynać wszystko od nowa, ale wiedziałem, że nie mogę zostać w miejscu, które ciągle przypominało mi o przeszłości i otaczało ludźmi, którzy mi nie wierzyli. Przez następne 2 lata skupiłem się na odbudowie swojego życia. Znalazłem nową pracę w marketingu, poznałem nowych przyjaciół w pracy i w lokalnej lidze sportowej, a nawet adoptowałem psa ze schroniska. Powoli, ale pewnie zacząłem znowu czuć się sobą. Na lokalnym wydarzeniu charytatywnym poznałem Sarę w 9 lat. Była miła, wyrozumiała i uwierzyła mi, kiedy opowiedziałem jej o mojej przeszłości. Zaczęliśmy się spotykać, ale powoli. Sara miała również swoje bolesne doświadczenia. Była w długoterminowym związku, który zakończył się, kiedy jej były ją zdradził. Zbliżyliśmy się przez nasze wspólne doświadczenia i pragnienie zbudowania czegoś szczerego i prawdziwego. Spotykaliśmy się przez rok i nigdy nie byłem szczęśliwszy. Z Sarą rozmawiamy otwarcie o wszystkim. Mówiliśmy o naszych przeszłych doświadczeniach, naszych lękach i nadziejach na przyszłość. Pomogła mi odbudować zaufanie do związków, a ja myślę, że zrobiłem to samo dla niej. W zeszłym tygodniu oświadczyłem się Sarze i powiedziała tak. Planujemy mały, kameralny ślub tylko z naszymi najbliższymi przyjaciółmi. Nie zaprosiłem moich rodziców, ani mojej siostry, ani żadnych członków rodziny, którzy stanęli po stronie Lisy. Chcę, żeby nasz dzień ślubu był pełen tylko miłości i wsparcia. Wczoraj moja mama do mnie zadzwoniła. Najwyraźniej zobaczyła ogłoszenie o zaręczynach w mediach społecznościowych. Była zdenerwowana, że nie powiedziałem jej o Sarze ani o zaręczynach.
Kiedy wyjaśniłem, że nie chcę ich na ślubie, rozzłościła się. Oskarżyła mnie o egoizm i niewdzięczność, mówiąc, że rodzina zawsze powinna być na pierwszym miejscu. Powiedziałem jej, że przestali być moją rodziną w dniu, w którym zdecydowali się uwierzyć w kłamstwa Lisy zamiast własnemu synowi. Powiedziałem, że skończyłem z wyjaśnianiem się i że jestem szczęśliwy z moim nowym życiem, bez nich. Moja mama zaczęła płakać, mówiąc, że łamie jej serce. Mój tata wziął telefon i powiedział, że popełniam największy błąd swojego życia, odcinając ich teraz. Mój telefon teraz szaleje od wiadomości od różnych członków rodziny. Moja siostra nazwała mnie egoistą za to, że nie daję naszym rodzicom drugiej szansy. Moja ciotka powiedziała, że jestem okrutny dla mojej matki. Nawet mój kuzyn, z którym nigdy nie byłem szczególnie blisko, napisał mi, że niszczę rodzinę. Nie chcę ich zapraszać. Nie ufam, że nie spróbują wywołać dramy albo uczynić dnia ślubu o nich i ich zranionych uczuciach. Sara mówi, że wesprze każdą decyzję, jaką podejmę, ale widzę zmartwienie w jej oczach, kiedy rozmawiamy o mojej rodzinie. Nie chcę, żeby nasz wyjątkowy dzień został zrujnowany przez rodzinną dramę. Część mnie czuje się winna. To są ludzie, którzy mnie wychowali, których kochałem przez większość mojego życia. Ale inna część mnie wciąż jest zraniona i zła. Wybrali, by wierzyć w kłamstwo zamiast we własnego syna. Wspierali kobietę, która mnie zdradziła. Jak mogę im ufać, że znowu mnie nie skrzywdzą? Czy się mylę, że nie chcę moich rodziców na ślubie po wszystkim, co się wydarzyło? Czy powinienem dać im kolejną szansę, czy trzymać się swojej decyzji, by ich wykluczyć z mojego życia? Aktualizacja 1. Minęły 2 tygodnie od mojego ostatniego wpisu i wiele się wydarzyło. Przede wszystkim chcę podziękować wszystkim za ich wspierające komentarze. To naprawdę pomogło mi poczuć, że nie jestem sam w tej sytuacji. Kilka dni po moim wpisie otrzymałem zaskakującą wiadomość na mediach społecznościowych. To była dziewczyna Marka, Emma. Zobaczyła ogłoszenie o moich zaręczynach i rozpoznała mnie jako byłego męża Lisy. Emma zapytała, czy moglibyśmy się spotkać, ponieważ miała informacje, które jej zdaniem powinienem znać. Byłem niepewny na początku. Po wszystkim, co się wydarzyło, martwiłem się, że znów zostanę wciągnięty w coś związanego z Lisą lub Markiem. Ale ciekawość wygrała. Porozmawiałem z Sarą i zdecydowaliśmy się spotkać z Emmą razem w lokalnej kawiarni. Kiedy się spotkaliśmy, Emma wyglądała na zdenerwowaną. Przeprosiła za to, że napisała znikąd i podziękowała nam za zgodę na spotkanie.
Potem zrzuciła bombę. Według Emmy romans Lisy i Marka trwał o wiele dłużej niż myślałem. Prawie 2 lata przed tym, jak ich przyłapałem. Emma wyjaśniła, że ona i Mark byli razem przez 5 lat i planowali ślub, kiedy zaczęła podejrzewać, że on ją zdradza. Znalazła kilka podejrzanych wiadomości na jego telefonie, ale nigdy nie mogła niczego udowodnić. Mark zawsze miał jakieś wytłumaczenie, a ona chciała mu wierzyć. Dopiero niedawno, kiedy czyściła stare pliki na ich wspólnym komputerze, znalazła ukryty folder z e-mailami między Markiem a Lisą. E-maile pochodziły sprzed kilku miesięcy po tym, jak Lisa dostała awans. Ale oto najgorsze. Emma pokazała nam e-maile, w których Lisa i Mark aktywnie planowali, jak obrócić moją rodzinę przeciwko mnie. Zaplanowali wszystko, od oskarżeń Lisy po szybki ślub po naszym rozwodzie. To wszystko było częścią ich planu, aby Lisa wyszła na ofiarę. W e-mailach Lisa chełpiła się, jak łatwo było manipulować moimi rodzicami, zwłaszcza moją mamą. Nazwała ich naiwnymi głupcami i śmiała się, jak chętnie stanęli po jej stronie. Były tam nawet wiadomości o planowaniu ich ślubu, datowane na miesiące przed zakończeniem naszego rozwodu. Emma przeprosiła, że nie przyszła z tym wcześniej, ale dopiero niedawno odkryła te e-maile. Powiedziała, że czuje się winna, że nie zauważyła, co się dzieje wcześniej i chciała naprawić swoje błędy. Zaproponowała, że wyśle mi kopię e-maili, jeśli chce pokazać mojej rodzinie prawdę. Byłem rozdarty. Z jednej strony w końcu miałem dowód, że nie jestem szalony, że Lisa rzeczywiście kłamała. Z drugiej strony, czy naprawdę chciałem otwierać te stare rany? Pracowałem ciężko, aby ruszyć dalej z moim życiem, zbudować coś nowego z Sarą. Czy chciałem wracać do tego bólu? Sara i ja spędziliśmy godziny, rozważając, co zrobić. Ona zauważyła, że te informacje mogłyby oczyścić moje imię w oczach mojej rodziny i przyjaciół, którzy uwierzyli w kłamstwa Lisy. Ale również obawiała się emocjonalnych konsekwencji, jakie może przynieść powrót do tej sytuacji. Po długich przemyśleniach postanowiłem wysłać e-maile moim rodzicom. Uważałem, że zasługują na poznanie prawdy, nawet jeśli to nic nie zmieni w naszych relacjach. Napisałem krótki e-mail, wyjaśniając, skąd pochodziły informacje i załączyłem e-maile, które Emma mi przesłała. Przez kilka dni nie słyszałem nic od rodziców. Wczoraj mój tata zadzwonił. Brzmiał inaczej, bardziej zgaszony. Powiedział, że on i moja mama przeczytali e-maile i chcieli się ze mną spotkać, aby porozmawiać. Byłem zaskoczony. Częściowo spodziewałem się, że zignorują e-maile lub znajdą sposób, by je wytłumaczyć. Zgodziłem się na spotkanie w neutralnym miejscu. W parku niedaleko mojego nowego domu.
Kiedy przyjechałem z Sarą, zauważyłem, że moi rodzice wyglądali na starszych i zmęczonych. Oczy mojej mamy były zaczerwienione i opuchnięte, jakby płakała. Zaczęli od przeprosin. Powiedzieli, że czują się okropnie, że mi nie uwierzyli i że wybrali Lisę ponad swojego własnego syna. Mój tata wyjaśnił, że zawsze widzieli w Lisie córkę, której nigdy nie mieli. I to przesłoniło im zdrowy rozsądek. Moja mama wybuchnęła płaczem, mówiąc, że nie wie, jak mogła być tak ślepa. Słuchałem ich przeprosin, ale czułem się odrętwiały. Po 2 latach bólu i odbudowy mojego życia nie byłem pewien, jak przetworzyć tę nagłą zmianę. Część mnie chciała na nich nakrzyczeć, sprawić, by poczuli się tak zranieni i zdradzeni jak ja. Ale inna część była po prostu zmęczona. Zmęczona gniewem i bólem. Zapytali o Sarę, o nasze zaręczyny, o moje życie teraz. Odpowiadałem uprzejmie, ale krótko. Widziałem, że próbowali ocenić, jak wielką szkodę wyrządzili i jaką szansę mają, by znów być częścią mojego życia. Kiedy zapytali, czy mogliby przyjść na ślub, powiedziałem im, że potrzebuję czasu, aby to przemyśleć. Wyjaśniłem, że choć doceniam ich przeprosiny, nie zmażę to 2 lat bólu i zdrady. Powiedziałem im, że zbudowałem nowe życie, w którym ich nie było i nie jestem pewien, czy jestem gotów to zmienić. Kiedy wychodziliśmy, moja mama próbowała mnie przytulić. Zesztywniałem, a ona cofnęła się, wyglądając na zranioną. Poczułem ukłucie winy, ale potem przypomniałem sobie o całym bólu, który mi wyrządzili. O tym, jak przyjęli Lisę z otwartymi ramionami, nawet po tym, jak powiedziałem im, co zrobiła. O tym, że poszli na jej ślub z mężczyzną, z którym mnie zdradzała. Teraz jestem rozdarty. Część mnie chce im wybaczyć i znów mieć rodziców w swoim życiu. Tęsknię za relacją, którą kiedyś mieliśmy, za wsparciem i miłością, którą uważałem za bezwarunkową. Ale inna część mnie boi się, że znowu zostanę zraniony. Co, jeśli w przyszłości wydarzy się coś podobnego? Co, jeśli znowu zdecydują się uwierzyć komuś innemu zamiast mi? Sara mówi, że wesprze każdą decyzję, jaką podejmę, ale widzę, że się martwi. Obawia się, jak ponowne pojawienie się moich rodziców i siostry w naszym życiu wpłynie na nasz związek i przyszłość. Nie jestem pewien, co zrobić. Czy powinienem dać moim rodzicom kolejną szansę? Czy powinienem zaprosić ich na ślub, czy kontynuować życie bez nich? Ślub jest dopiero za kilka miesięcy, więc mam trochę czasu na podjęcie decyzji, ale czuję, że stoję na rozdrożu. Cokolwiek wybiorę, ukształtuje moje relacje i moje życie w przyszłości.
Mam tylko nadzieję, że podejmę właściwą decyzję. Aktualizacja 2. Minął miesiąc od mojego ostatniego wpisu i wydarzyło się coś nieoczekiwanego. Po długim namyśle i licznych rozmowach z Sarą zdecydowałem się dać moim rodzicom szansę, by znów byli częścią mojego życia. Zaczęliśmy od małych kroków, cotygodniowych rozmów telefonicznych, okazjonalnych obiadów. Na początku było niezręcznie, ale robiliśmy postępy. Moi rodzice wydawali się szczerze żałować. Starali się poznać Sarę, zawsze pytając o nią i starając się, by czuła się mile widziana. Moja mama nawet wysłała Sarze kilka starych rodzinnych przepisów, mówiąc, że chce dzielić się naszymi tradycjami. W zeszłym tygodniu moi rodzice zaprosili mnie i Sarę na kolację. Powiedzieli, że chcą naprawić nasze relacje i lepiej poznać Sarę. Zgodziliśmy się, myśląc, że to dobra okazja, aby iść do przodu. Kiedy przyjechaliśmy, byłem zaskoczony, widząc tam moją siostrę Emily. Nie rozmawiała ze mną od czasu, gdy stanęła po stronie Lisy podczas rozwodu. Kolacja zaczęła się napięcie. Wszyscy starali się być zbyt uprzejmi. Emily cały czas spoglądała dziwnie na Sarę, jakby próbowała ją rozgryźć. Gdy kończyliśmy główne danie, moja mama chrząknęła i powiedziała, że ma coś ważnego do powiedzenia. Wyglądała na zdenerwowaną, co od razu postawiło mnie w stan gotowości. Czułem, jak Sara napina się obok mnie. To, co powiedziała moja mama, było jak cios w brzuch. Okazało się, że Lisa skontaktowała się z nimi kilka tygodni temu. Była w ciąży i twierdziła, że to moje dziecko. Byłem oszołomiony. Sara mocno ścisnęła moją rękę pod stołem. Moje myśli zaczęły szaleć. Jak to możliwe? Byliśmy rozwiedzeni od ponad 2 lat, a ja nie miałem żadnego kontaktu z Lisą od tego czasu. Moi rodzice kontynuowali tłumacząc, że Lisa powiedziała im, że w czasie rozwodu mieliśmy moment słabości. Twierdziła, że nie powiedziała mi o ciąży wcześniej, bo bała się mojej reakcji. Lisa podobno pokazała im zdjęcie USG i inne dowody. Nie mogłem uwierzyć w to, co słyszałem. To była kolejna manipulacja. Ale kiedy spojrzałem na twarze moich rodziców, widziałem, że znów zaczynali wierzyć w jej słowa. Wstałem gwałtownie, a krzesło z głośnym zgrzytem przesunęło się po podłodze. W jasnych, dosadnych słowach powiedziałem im, że Lisa znowu kłamie. Przypomniałem im o e-mailach od Emi, o tym, jak Lisa manipulowała nimi przez całe nasze małżeństwo. Zapytałem, jak mogą nawet rozważać, by znów jej uwierzyć po wszystkim, co już się wydarzyło. Wtedy odezwała się moja siostra Emily, mówiąc, że może powinienem zrobić test na ojcostwo, żeby się upewnić. To była kropla, która przelała czarę goryczy.
Powiedziałem im wszystkim, że mam dość. Dość ich wątpliwości, dość ich gotowości, by wierzyć Lisie bardziej niż mnie. Powiedziałem im, że kończę próby odbudowania naszych relacji. Nie zamierzam więcej walczyć o ich zaufanie, które powinni mi okazywać bezwarunkowo. Z Sarą wyszliśmy, ignorując ich prośby, żeby zostać i porozmawiać. W drodze powrotnej do domu Sara milczała. Kiedy dotarliśmy do naszego mieszkania, zapytała mnie, czy jest jakakolwiek szansa, że Lisa mówiła prawdę. Poczułem ból, że nawet Sara mogłaby wątpić, ale zrozumiałem jej zmartwienie. Uspokoiłem ją, że absolutnie nie ma takiej możliwości, bym był ojcem tego dziecka. Zaoferowałem, że zrobię test na ojcostwo, jeśli to by ją uspokoiło. Sara przytuliła mnie, przepraszając za to, że choć przez sekundę we mnie zwątpiła. Resztę nocy spędziliśmy na rozmowach o naszej przyszłości. O rodzinie, którą chcemy wspólnie zbudować, opartej na zaufaniu i bezwarunkowym wsparciu. Zdecydowałem, że całkowicie zerwę kontakty z rodzicami i siostrą. Nie mogę dłużej przechodzić przez ten cykl bólu i zdrady. Sara zgodziła się, że to najlepsze rozwiązanie. Skupiliśmy się na naszych planach ślubnych, ale teraz myślimy o jeszcze mniejszej ceremonii, tylko z kilkoma bliskimi przyjaciółmi, którzy byli przy nas przez cały ten trudny czas. Jest mi smutno, że wszystko tak się potoczyło, ale czuję również ulgę. W końcu mam poczucie, że mogę zamknąć ten rozdział mojego życia i skupić się na przyszłości z Sarą. Aktualizacja 3. Minęło 6 miesięcy od mojego ostatniego wpisu i wiele się zmieniło. Sara i ja pobraliśmy się w pięknej, kameralnej ceremonii tylko z naszymi najbliższymi przyjaciółmi. Było idealnie, dokładnie tak, jak sobie wymarzyliśmy. Około miesiąc po ślubie otrzymałem list polecony od prawnika Lisy. Domagała się testu na ojcostwo i alimentów. Wiedziałem, że to nadchodzi, ale mimo wszystko czułem, jakby to było uderzenie w twarz. Sara i ja przedyskutowaliśmy to i postanowiliśmy zrobić test na ojcostwo, żeby raz na zawsze zamknąć tę sprawę. Wiedzieliśmy, że nie jestem ojcem, ale chcieliśmy, żeby to się skończyło. Wyniki testu przyszły negatywne, dokładnie tak, jak się spodziewałem. Prawnik Lisy wysłał nam formalne przeprosiny i od tamtej pory nie mieliśmy od niej żadnych wieści. Dowiedziałem się później od wspólnych znajomych, że Mark zostawił Lisę, kiedy dowiedział się o ciąży. Podobno nie chciał być ojcem. Trudno powiedzieć, że czułem do niej jakiekolwiek współczucie. Moi rodzice i siostra skontaktowali się ze mną, kiedy dowiedzieli się o wynikach testu na ojcostwo. Znów przepraszali, mówiąc, że od początku powinni byli mi wierzyć, ale dla mnie to było za mało, za późno. Powiedziałem im, że doceniam przeprosiny, ale nie jestem zainteresowany odbudowywaniem naszych relacji. Zranili mnie zbyt wiele razy i muszę chronić siebie oraz moją nową rodzinę. Sara i ja mamy się świetnie. Oczekujemy naszego pierwszego dziecka.
Tym razem naprawdę. Dowiedzieliśmy się o tym kilka tygodni temu i jesteśmy przeszczęśliwi. Postanowiliśmy nie mówić o tym mojej rodzinie. Ta radość jest nasza i chcemy dzielić ją tylko z ludźmi, którzy nas naprawdę wspierali. Czasami myślę o tym, jak inaczej wyglądałoby moje życie, gdyby moja rodzina uwierzyła mi od początku. Ale potem patrzę na Sarę, myślę o naszym dziecku, które jest w drodze, i jestem wdzięczny za to, gdzie jestem teraz. Nauczyłem się, że rodzina nie zawsze oznacza więzy krwi. To ludzie, którzy stają po twojej stronie, wierzą w ciebie bez względu na wszystko.